Bartek, powtórzenie wyniku w meczu ze Śląskiem Wrocław na swoim stadionie to byłoby spełnienie marzeń, jeśli chodzi o jutrzejszy mecz?
Na pewno byłby to dobry wynik. No, jedziemy tam z podobnymi nadziejami jak w meczu u nas. Myślę, że stać nas tam spokojnie na zwycięstwo, więc myślę, że będzie podobnie.
Ostatnio Śląsk pokonał Lecha Poznań. Ta perspektywa gry z drużyną, z nowym trenerem, z taką nową energią, to dla Was większe wyzwanie pod koniec tej rundy zasadniczej?
Myślę, że no, miejsca w tabeli troszeczkę się różnią, więc dla Śląska każdy mecz teraz kolejny jest ważny. No, dla nas tak samo, ale na pewno wyjdą chłopaki bardzo zdeterminowani na ten mecz, wiedzą, że muszą zdobywać punkty, więc na pewno wysoko poprzeczkę nam postawią, ale tak jak wspomniałem, jesteśmy dobrze przygotowani i wierzę, że odniesiemy tam sukces.
Ta kolejka przyniesie z pewnością wiele emocji, bo wyłoni tą górną i dolną ósemkę w rozgrywkach Ekstraklasy w tym sezonie. Dla Was cel numer jeden to utrzymanie tego podium?
Jak najbardziej, no, patrzymy w przyszłość na pewno optymistycznie. Fajnie, że udało się zapewnić pierwszą ósemkę już parę kolejek wcześniej, ale apetyt rośnie w miarę jedzenia i na pewno każdy z nas myśli o tym, żeby zająć czołowe lokaty w tabeli.